Wdowa i Kirkor czekają z niecierpliwością przed chatą na powrót sióstr. W pewnej chwili matka zapowiada nadejście Balladyny, które rozpoznała po zachowaniu jaskółek. Pojawienie się Aliny ptaki witały radosnym świergotem. Na widok drugiej córki umykały spłoszone. Balladyna po zabiciu Aliny informuje matkę, że ta odeszła szukać szczęścia w świecie. Rozpaczająca wdowa dostrzega plamę na czole Balladyny. To i ja właśnie, jakaś niby mara w głowę mi wlazła. Choć nikt nie pamięta, aby na wiosnę kiedy być nie było malin, a gdyby się też przytrafiło, że nie ma malin, tak marzyłam wczora, nim sen przyleciał, gdyby też wśród bora nie było malin? Potem sama sobie mówiłam, głupiaś, wszakże koń przy żłobie, gdy nie ma owsa, to zajada siano. Jeśli dziewczęta malin nie dostaną, to nazbierają poziomek. Wy, króle, może wam w zamkach nie znać się, co ziomka, a co malina, co siano, a słomka, a co są dziuple, a co pszczelne ule. Wam tylko złoto, złoto, zawsze złoto. Wraca Balladyna. O, nie widać, lecz matce wiadomo. Patrz, panie, oto jaskółeczka sina zamiast wylecić, kryje się pod słomą i cicho siedzi. Gdyby zaś Alina wracała z gaju, to byś to, mój panie, usłyszał w belkach szum i świergotanie. Jedna za drugą pyr, pyr, lecą z gniazdek do tej dziewczynki, nad nią się kręcą, niby chmureczka małych, czarnych gwiazdek nad białą gwiazdką. Idzie Balladyna, widzisz? Czegóż wzdychasz i coś niby blade usteczka ściskasz? Cóż, córeczko miła, czy ty już drżąca od łożnicy proga chciałabyś uciec jak sarneczka? Uciekła. Gdzie? Jak? Z kim? Boże, matki się wyrzekła. Wyrodne dziecko, więc idź aż do piekła.
Nie pomyślałaś na te stare oczy, że będą płakać. Dobrze, bo nie będą płakać po tobie, bo matka ma smoczy płód zamiast serca, można serce krajać, to się kawałki węża znowu sprzeda jak płód na kawał. Chciałabym ją łajać, przeklinać, dręczyć. Ot wiesz, że te oczy jak noże, ot tak wlepiłabym w łono jak noże, tylko bez tej łzy, co mroczy. Ale co płakać? Nie, nie, nie. Oj tak zasmucić. O mój Boże! Tak starą, ale ona może wrócić. Kto wie, nieprawdaż, ona wrócić może? Jak sama kiedyś siądzie przy oświatce nocą, pomyśli, gdzie matka? A już by serca nie miała, żeby też o matce nie pomyślała nigdy. Jak oni grają smutnie i wesoło. Ty teraz skarbem moim, daj mi czoło, niech pocałuję. Cóż to, jakaś plama jak krew czerwona? To od maliny może. Daj, zetrę. Jeszcze jest.